Witajcie, drodzy widzowie, no, moi drodzy, nie będziemy dzisiaj gotować. Chociaż kto wie, może dobry sen to właśnie przepis na udany dzień. Dziś porozmawiamy o tym, jak wstawać wcześnie rano i być wyspanym, bo wiecie, podróżowanie, odkrywanie nowych smaków, to wszystko wymaga energii. Podzielimy się praktycznymi wskazówkami, które pomogą wam lepiej spać i czuć się wypoczętym. Zapraszam.
Ach, ten dźwięk budzika. Dla niektórych to prawdziwa tortura, ale zaraz, zaraz, nie musi tak być. Zamiast wyskakiwać z łóżka jak oparzeni, dajmy sobie chwilę na rozbudzenie. Ustawmy budzik kilka minut wcześniej i pozwólmy sobie na chwilę błogiego lenistwa. Po co się spieszyć? Przecież dzień jest długi, a my chcemy go zacząć z uśmiechem, a nie z grymasem na twarzy. Pamiętajmy, że pośpiech to wróg dobrego smaku, ale i dobrego snu. Delikatne przebudzenie pozwoli naszemu organizmowi na łagodne przejście z krainy snów do rzeczywistości. A co potem? Może filiżanka aromatycznej kawy, ale nie byle jakiej. Zapaszmy sobie prawdziwą, małą czarną, taką jak pijają Włosi, albo herbatę, ale nie byle jaką. Wybierzmy mieszankę ziół, która pobudzi nasze zmysły i doda nam energii na cały dzień.
Mówi się, że jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. I wiecie co? Coś w tym jest. To, co robimy przed snem, ma ogromny wpływ na jakość naszego snu. Zamiast wpatrywać się w ekrany telefonów czy komputerów, sięgnijmy po książkę. Dobra lektura to najlepszy sposób na wyciszenie się i przygotowanie do snu. A może ciepła kąpiel z dodatkiem olejków eterycznych, które ukoją nasze zmysły i pomogą nam się zrelaksować. Pamiętajmy, że sen to czas regeneracji, czas dla naszego ciała i umysłu. Zadbajmy o to, aby był to czas spokojny i beztroski. Unikajmy ciężkostrawnych posiłków i alkoholu przed snem. Zamiast tego napijmy się melisy lub rumianku. Te zioła działają kojąco i pomogą nam szybciej zasnąć. No dobrze, moi drodzy, przejdźmy teraz do sypialni. Pamiętajmy, że łóżko służy do spania, nie do pracy, nie do oglądania telewizji, a już na pewno nie do jedzenia. Dlaczego? Bo nasz mózg musi wiedzieć, że kiedy kładziemy się do łóżka, to czas na sen, a nie na inne aktywności. Wyobraźcie sobie, że jesteście w restauracji. Siadacie przy stole, zamawiacie pyszne danie, a tu nagle kelner przynosi wam rachunek i prosi o opuszczenie lokalu. Trochę dziwne, prawda? Tak samo czuje się nasz mózg, kiedy w łóżku robimy coś innego niż spanie. Dlatego stwórzmy w sypialni atmosferę sprzyjającą relaksowi. Zadbajmy o to, aby w pomieszczeniu panowała odpowiednia temperatura i wilgotność powietrza. Zasłońmy okna, aby do środka nie wpadało światło. I co najważniejsze, wyłączmy wszystkie urządzenia elektroniczne.
No dobrze, moi drodzy, udało się. Wstaliśmy z łóżka. I co teraz? Teraz czas na poranną gimnastykę. Nie, nie, spokojnie, nie musicie od razu biec na siłownię. Wystarczy kilka prostych ćwiczeń, które rozruszają nasze mięśnie i stawy. A potem śniadanie, ale nie byle jakie śniadanie. To najważniejszy posiłek w ciągu dnia, więc zadbajmy o to, aby było pożywne i smaczne. Może jajecznica na boczku? Albo owsianka z owocami? A na koniec koniecznie kubek gorącej kawy lub herbaty. I pamiętajmy, śniadanie jemy powoli, delektując się każdym kęsem. W końcu mamy czas, nigdzie się nie spieszmy. No dobrze, moi drodzy, a teraz pora na małe naukowe wyjaśnienie. Ile tak naprawdę powinniśmy spać? Otóż dorosły człowiek potrzebuje od 7 do 9 godzin snu na dobę. Oczywiście są osoby, które potrzebują spać trochę mniej, a są i takie, które potrzebują spać trochę więcej. Ważne jest to, aby wsłuchać się w swój organizm i dać mu tyle snu, ile potrzebuje. A co z fazami snu? Otóż nasz sen dzieli się na kilka faz, a każda z nich trwa około 90 minut. Dlatego tak ważne jest, aby spać co najmniej 7,5 godziny, bo wtedy nasz organizm ma szansę przejść przez wszystkie fazy snu i się zregenerować. No dobrze, moi drodzy, a teraz pora na kilka słów o tym, czego unikać przed snem. Przede wszystkim kofeiny. Kawa, herbata, napoje energetyczne. To wszystko odpada. Kofeina pobudza nasz układ nerwowy i utrudnia zasypianie. Podobnie działa alkohol. Wprawdzie po alkoholu możemy poczuć senność, ale sen po alkoholu nie jest snem regenerującym. Unikajmy również ciężkostrawnych posiłków przed snem. Nasz organizm potrzebuje czasu na strawienie posiłku, a jedzenie tuż przed snem może prowadzić do problemów z zasypianiem i bezsenności. Zamiast tego sięgnijmy po lekką kolację, na przykład sałatkę warzywną lub jogurt naturalny z owocami. Wiem, wiem, moi drodzy, czasem trudno jest się wyspać, zwłaszcza w podróży. Inne łóżko, inne dźwięki, inne zapachy. Wszystko to może utrudniać zasypianie, ale nie martwcie się. Mam dla was kilka sprawdzonych sposobów na spokojny sen w podróży. Po pierwsze, zatyczki do uszu. To prawdziwy must have dla każdego podróżnika. Zatyczki do uszu skutecznie wytłumią hałas i pozwolą nam zasnąć nawet w najbardziej hałaśliwym miejscu. Po drugie, opaska na oczy. Dzięki niej odizolujemy się od światła i stworzymy sobie idealne warunki do snu. A po trzecie, weźmy ze sobą coś, co kojarzy nam się z domem. Może to być ulubiona poduszka, miękki koc, a może po prostu książka, którą lubimy czytać przed snem.
I to by było na tyle na dziś, moi drodzy. Mam nadzieję, że te proste wskazówki pomogą Wam lepiej spać i czuć się wypoczętym każdego dnia. Pamiętajmy, że dobry sen to podstawa zdrowia i dobrego samopoczucia. Dlatego dbajmy o siebie, wysypiajmy się i cieszmy się każdą chwilą. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.